Hej, witam na kanale. Dzisiaj sobie mamy grę o milion z numerem czternastym i Fortuna też z czternastym. Taki przypadek się trafił. No dobra, ja sobie może od tej gry zacznę. No i co my będziemy szukać? Oczywiście liczby, portfel przypisaną, portfel nie mnoży i korona siedemdziesiąt. No i ładnie. I co my tu mamy? Mamy dwadzieścia pięć w pierwszej grze. Tu mamy siedemnaście. Tu mamy dwa, czterdzieści jeden, dwadzieścia dziewięć i o, jest dwadzieścia pięć, jest wygrana. No to już ładnie. No a może coś jeszcze dołożymy. No to druga dwadzieścia dwa. A mamy obok. Tu mamy piątkę. dwadzieścia osiem. trzydzieści dwa. No już myślałam, że będzie kolejna wygrana. I dwadzieścia siedem, ale mamy jeszcze trzy gry. No to w kolejnej grze będziemy szukać czterdzieści sześć. I mamy trzydzieści jeden, trzydzieści siedem, trzy, czterdzieści cztery i czterdzieści trzy. No to kolejna. W kolejnej szukamy dwanaście. A mamy jedenaście. Oboczek. czterdzieści dwa, czterdzieści osiem, jedynka i dziewiętnaście. No to ostatnia gra, żeby coś dołożyć. I będziemy szukać trzydzieści sześć. A mamy dwadzieścia trzy, trzydzieści trzy, sześć, trzydzieści pięć oboczek i trzynaście. No dobra. Mamy wygraną po dwadzieścia pięć. Ile? Dwie dyszki czy coś więcej? Dwie dyszki. Dobre i to, dobry i zwrocik. Tu są jakieś kontrolne. Trzy razy S wypada. I bardzo ładnie, przynajmniej się coś zwraca, będzie na kolejne odcinki. No i teraz czternastką Fortuna. Zobaczymy, czy Fortuna też tutaj ma w sobie jakąś wygraną. No i co będziemy szukać? Będziemy szukać trzydzieści cztery, trzynaście, trzydzieści dwa, siódemeczka i trzydzieści siedem. Tu szukamy. Tu jest dwadzieścia, tutaj nic nie ma. dwadzieścia sześć nie mamy. czternaście obok. Jedynki nie ma. dwadzieścia siedem nie ma. Dwójki też nie ma. No to kolejny rządek i mamy oczko. Nie mamy. trzydzieści nie ma. Szóstka obok. piętnaście nie ma. trzydzieści trzy obok. No to kolejny rządek. I mamy dwadzieścia dziewięć nie ma. jedenaście też nie ma. szesnaście nie ma. osiemnaście nie ma. Piątki też nie ma. No to ostatnie szanse. I co mamy? trzydzieści osiem obok. dwanaście obok. trzydzieści pięć obok. Będziemy, będą nas denerwować tymi obokami. Masakra. I ósemka obok, no czyli Fortuna się nie spisała.
No ale nie ma co zbytnio narzekać, bo ta droższa nam się zwróciła. Mamy dwadzieścia złotych. Także dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne filmiki. Pozdrawiam.